Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak zdobyć y, pancerz wspomagany T czterdzieści pięć B. To jest oto ten pancerz, tylko że w nienaruszonym stanie w Fallout New Vegas. Y, no to jest jakby to ten pancerz, tylko że on jest w nienaruszonym stanie. No więc tak, musicie mieć odkrytą, y, ukrytą dolinę i musicie się udać do tego bunkra na wprost. Kurde. I uwaga, ciekawostka, do tej, do tego, do tego bunkru trze-, potrzebna jest postać Weronika. Chyba że macie wiel-, du-, chyba że macie, y, y, zamki na, na sto procent, y, otwieranie zamków na sto procent, no to chyba że wtedy. Weronikę można znaleźć, y, w punkcie handlowym sześćdziesiąt, w punkcie handlowym sto osiemdziesiąt osiem, to jest tutaj. No. Ale tak jak chcecie to zrobić bez Weroniki, to musicie mieć po prostu, y, y, zamki na sto procent. To ja wam jeszcze tu pokażę. O, widzicie? Bardzo trudny. No i tutaj, y, ona mówi przez interkom i oni jej otwierają. Czekajcie, bo mnie ręka boli. Dobra. Y, I idziecie na wprost i tutaj. O, idziecie tu. No dobra, ja sobie tutaj pominę, bo mi się nie chce. Idziecie tutaj. Idziecie tutaj. Dokładnie. Idziecie tędy, podążajcie moim szlakiem. Mhm. Podążajcie moim szlakiem. Teraz tu na strzelnicę musicie się udać. I uwaga, y, tutaj, tutaj. Musicie. I uwaga, tutaj też ciekawostka, musicie mieć Stealth Boya, bo jak nie będziecie mieli Stealth Boya, to to się wam nie uda. Ja już sobie tu Stealth Boya biorę. Mhm, musicie kucnąć, wziąć, y, jej kradzież kieszonkową i ten oto klucz do składu ukrytej doliny. Teraz idziecie, wra-, teraz wi-, teraz, y, wracacie i idziecie w ten oto dół.
Idziecie tędy i tu otwieracie za pomocą klucza. No, no i tak, no i idziecie tutaj prosto. Czemu nie idziesz? Czekajcie. Idziecie tu prosto. No. I idziecie tymi schodkami. No i tu mamy ten pancerz wspomagany. I go ukradamy. Musimy mieć, żeby nas nikt nie zauważył. Musimy mieć tutaj... Musicie mieć tutaj też stealth boya. No i bierzecie najlepszy. No więc co, myślę, że wam mój poradnik się wam przydał i co, pa.